Siemano, z tej strony Wektor. Jak możecie zauważyć, trochę kilo mi się zebrało w chacie, dokładnie 150 kg, dlatego dzisiaj je otworzymy. Jeżeli mam być szczery, pokażę wam to, co jest po prostu najbardziej interesujące z tego, bo po prostu jest tego multum, jak możecie zauważyć. Mamy tutaj jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą, 11, 12, 13, 14. Mamy 14 paczek i mamy jeszcze kilka kolejnych paczek w przedpokoju. Ogólnie nie musicie mi wierzyć, ale jest tego naprawdę masa. Witam serdecznie, za chwilę też to na telefon nagram. A to jest mój pokój. Ogólnie, żeby wam troszeczkę zwizualizować, mój pokój ma 20 metrów kwadratowych, nawet więcej. I jest zajebany aż po uszy. Mam w magazynie powyżej 300 itemów, bo szykuje się coś wielkiego, czego mam nadzieję, że nikt nie pobije przez najbliższe kilka miesięcy. No i co mam wam powiedzieć? To jest mniej więcej 1/8 tego, co u mnie będzie za jakiś czas, więc przyjrzyjcie się. I prawdopodobnie w momencie, gdy wy to widzicie, będę miał, nie wiem, włosy do ramion, oczywiście żartuję, a tak serio, to będę miał dłuższe włosy i po drugie będę miał mniej więcej kilo na chacie, więc koniecznie tego wyczekujcie. To jest pierwszy item tego haulu. W skrócie jest to maska Ironmana, która normalnie tutaj reaguje na dźwięki. Oczywiście pokażę to później, z uwagi na to, że po prostu teraz nie mam baterii, które są do niej potrzebne. W każdym razie tak się ona prezentuje. Można powiedzieć, że to jest taka OG kolorystyka, bo mamy tutaj złoty, czerwony, charakterystyczne kolory dla Ironmana w skrócie. Ej, ogólnie miałem ten haul kontynuować jutro, ale no jakby i tak mi się rozładowuje telefon, więc jutro się widzimy. I jutro czeka was piękny haul z dokładnymi recenzjami, w sensie konkretnie dla was z YouTube'a, bo na TikToka wrzucę skrótową wersję, bo jest tego po prostu fizycznie za dużo. Nowy dzień i tak jak mówiłem, dokończymy tutaj ten haulik, bo jest tego sporo. Jak możecie zauważyć, wszystko już zdążyłem rozpakować i będę wam pojedynczo to pokazywać, a później wam pokażę dokładnie, jak to wygląda na ziemi i w ogóle. W sensie, bo tak jak mówiłem, ja łączę content YouTube'owy, w sensie, że z tego filmu na YouTube'a, który jakby tutaj będziecie oglądać, również powstanie film na TikToka i co? Lecimy! Więc pierwszym itemkiem, który zamówiłem w tym haulu, była ta oto pufa, jak mogliście zauważyć, moim zdaniem przepiękna, masa szczegółów. Puf najprawdopodobniej tych wyszło bardzo mało, więc właściciel Chrome Hearts może być lekko zszokowany, ile ich jest na świecie. Kaszkietnon ogólnie chyba z tego często żartuje. Ale co mam powiedzieć, pufie dałbym ogólnie ocenę 10 na 10, jest niesamowicie wygodna, jest naprawdę świetnie wykonana, może nie wyglądać. Może w ogóle zaczniemy od akcesoriów, bo zamówiłem masę, ale to masę stópek, takich sprawdzonych, w sensie ja uważam, że one lepiej wypadają niż ze sklepu, jeżeli chodzi o jakość. Tak się one prezentują, tu są stópki. Tak jak mówiłem, na ziemi będę je układał, żebyście mieli ciekawsze POW również. I oczywiście zamówiłem też grube i długie skarpety tutaj Nike'a. Sprawdzony kop, ja już je miałem milion razy, po prostu zabrakło mi ich w mojej szafie. I to są te skarpetki Everyday, które możecie ogólnie znaleźć w spreadsheetie, który jest w opisie. Zamówiłem je też w czarnej kolorystyce, to samo ze stópkami, też w czarnym CW zamówiłem. I dosłownie zamówiłem wagony tego, w sensie jest tego po prostu multum. To samo z grubymi skarpetkami, <laughs> też je zamówiłem w hurtowych, można powiedzieć, że ilościach. Ale no, one się po prostu zużywają, tym bardziej jak ja gram w piłkę. Dobra, ja ogólnie was wezmę trochę tutaj na dół i wam pokażę, co zamówiłem. A więc, to są wszystkie kolorystyki skarpet, które zamówiłem. Tutaj mamy takie trzy kolorowe skarpetki, ogólnie spoko na prezent. Tu mamy oczywiście czarne stópki, tu mamy te czarne, grube skarpety Nike'a, tu mamy białe, grube skarpety Nike'a, tu mamy stópki. I tutaj rzecz, którą ja osobiście się bardzo jaram, czyli case'y do iPhone'ów, które uważam, że są po prostu przepiękne. Ja ogólnie mam iPhone'a 16 Pro Max, 17 Pro. Tutaj on ogólnie się znajduje, o tu obok mojego pięknego łóżka i pościeli. I oprócz tego zamówiłem sobie taki statyw, można powiedzieć, specjalnie przypinany do stołu. To jest też ogólnie moim zdaniem banger, bo kosztowało to grosze i zamawiałem to z Taobao. Tak tutaj on będzie wyglądał. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zamówiłem też case rimowy, który za chwilę później wam pokażę. Tutaj zamówiłem wymienne szybki do iPhone'a, bo po prostu wiadomo skąd one są fizycznie tańsze, tak o 50%. Dodatkowo zamówiłem sobie czapę CP Company. Kolejne tutaj można powiedzieć szybki wymienne. Zamówiłem sobie też zegarek Cartiera na takim czarnym metalowym pasku. Ogólnie to jest sprawdzone wydanie, je macie na spreadsheetie. Kosztuje grosze, a jakościowo jest świetne. Tutaj moim zdaniem banger tego haulu, czyli maska Ironmana, której dzisiaj wam niestety nie pokażę, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Tak ta maska wygląda. <laughs> Ciekawy item. Kosztował mnie on $300, więc był bardzo drogi i uważam, że był w 100% warty swojej ceny. Nie wiem, jakie to zastosowanie znajdzie, ale na pewno znajdzie. Oprócz tego zamówiłem sobie taki pasek od Chrome Hearts, który jest moim zdaniem przepiękny. Ma tutaj takie czerwone krzyże i moim zdaniem będzie idealnie pasował do mojego obecnego outfitu. W każdym razie tak pasek wygląda. Moim zdaniem wygląda naprawdę świetnie. Następnie nie wiem, czy kojarzycie to pudełko, ale zamówiłem sobie Cartiera. Oczywiście jest on tutaj na stalowej bransolecie. Mimo tego, że to nie jest najlepsze wydanie, bo kosztowało ono mało, to jest jakiś randomowy seller, który po prostu produkuje dobrze zegarki i ja go wam fizycznie jakby tutaj polecam. Jak możecie zauważyć, jest to wersja szkieleton, przez co przez spód widać, co jest tak naprawdę na drugiej stronie. Jak możecie zauważyć, mam tutaj masę ciuchów i będę wam je teraz po kolei pokazywać. Więc zamówiłem sobie taką oto kurtkę z CP Company. Z tego co pamiętam, ona jest brana od Dragona i ma problemy z zamkiem. To można powiedzieć, że jest swego rodzaju klasyk, ale no chuj. I tak się ta kurtka prezentuje w pełnej okazałości. Niestety tutaj nie mamy charakterystycznych gogli, szkoda. Kolejna kurtka. Ogólnie kurtek będzie bardzo dużo. Tu ogólnie będzie pasmo moich niepowodzeń w tym haulu, bo po prostu testowałem kurtki, żeby dać wam ogólnie taką sprawdzoną listę kurtek, które rzeczywiście polecam. I lekko mówiąc, nie wyszło to najlepiej, bo tu mamy kurtkę Prady, która powinna być napompowana, a wygląda jak wiatrówka. Tu mamy kurtkę Monclera z takim oto podwójnym logo na ramieniu. Moim zdaniem, jak na to, co mnie czeka ogólnie w tych wszystkich tutaj paczkach, to ona jest naprawdę nie najgorsza jakościowo. W każdym razie tak się ona prezentuje na mnie. Kolor, który jakby na niej widzicie, on powinien być taki Troszeczkę bardziej biały, a ta kurtka jest po prostu kremowa. A tu macie to, co oczywiście lubicie najbardziej, czyli sprawdzenie, czy NFC działa. I chyba NFC nie działa. Ogólnie testowanie rzeczy ma to do siebie, że po prostu często trzeba się przejechać. Kolejna kurtka, niebieska. Tanie, czy NFC działa? Niestety NFC na kolejnej kurtce nie działa. Ja wpakowałem w ten haul masę pieniędzy i wiem, że idzie do mnie jeszcze z 200 kurtek. Tutaj macie kolejne randomowe wydanie od Burberry i tak się ona prezentuje. Jak za cenę mogło być naprawdę gorzej. Ogólnie materiał wewnątrz tej kurtki jest mega przyjemny, to jest na pewno spory plus, dodatkowo ma sporo kieszeń. W każdym razie uważam, że naprawdę przyjemnie fituje, bo tak na mnie się prezentuje. I prawdopodobnie w niej mi urzekł ten pattern, bo uważam, że jest przepiękny. Wracając do moich pasm niepowodzeń, kurtka Monclera, podwójnym logo, również tu NFC nie działa. I tu najprawdopodobniej jest jeszcze czerwona kurtka, która tak się prezentuje. I to jest klasyczny Moncler, który tak wygląda. I co ciekawe, w tej kurtce akurat NFC normalnie działa. Normalnie tutaj działa, jak możecie zauważyć, wejdziemy tutaj w ten tag, co wyskoczył nam i normalnie przynosi nas na stronę Monclera, co jest oczywiście sporym plusem. I tak jak mówiłem, ja testowałem kurtki, więc będą tu kurtki, które są godne polecenia i będą takie, które nie są godne. I ogólnie powiem tak, gdyby nie rozmiar, ja bym w tej kurtce zakochany. Uważam, że jest przepiękna, jeżeli chodzi o kolorystykę. Tak się ta kurtka prezentuje. Kolejna kurtka. Miejmy nadzieję, że teraz w skrócie jest to ten sam model, co ta czerwona kurtka, tylko po prostu w czarnej kolorystyce, więc nie będę na nią marnować czasu, bo uważam, że czerwona kolorystyka znacznie lepiej wygląda. To może Was zainteresować. Kurtka od Mertry. Więc tak, tutaj mamy kurtkę od Mertry i jest to ta kurtka Heat Reactive, czyli jak przyłożycie ręce i podtrzymacie jej chwilę, to normalnie wasza ręka tutaj się ukaże na kurtce. Tak to się prezentuje. Ogólnie mega spoko. Jedyny tip ode mnie do Was, bierzcie ją w swoim rozmiarze lub rozmiar mniejszą, bo po prostu ona wypada na naprawdę sporą. Tak się prezentuje, tak wygląda wnętrze. Moim zdaniem robi robotę. Po pierwsze, jest to kurtka Supreme z SpongeBobem na klacie. Tak się ona prezentuje. Ogólnie jeżeli chodzi o outfity, ja nie jestem żadnym designerem, więc bierzcie też poprawkę sobie na to, że ja się jakoś świetnie nie ubieram, ale uważam, że mimo tego ta kurtka wygląda naprawdę spoko. Zamówiłem sobie taką białą kurtkę od CP Company. To jest, można powiedzieć, że taka bardziej wiatrówka niż kurtka typowo. Oj, ale przyjemny materiał. I idealnie moim zdaniem będzie fitować, chyba że się nie zapnę, bo też czuję lekkie tutaj opory w szerokości. Kurtka przepiękna wizualnie. To co najistotniejsze, czyli klasycznie kaptur tutaj z goglami jest. Jest on naprawdę świetny, w sensie oczywiście musicie to bardziej przystosować pod siebie, ale ja na to czasu nie będę tracił. Na pewno ta kurtka ląduje w mojej personal kolekcji i ogólnie przez to, jak ona jest wygodna, zajebista i lekko mówiąc świetna jakościowo, dałbym jej ocenę 9,5 na 10. I mamy tutaj kamizelkę od CP Company, która tak się prezentuje. I tu mój tip, jeżeli bierzecie tą kurtkę, bierzcie ją w swoim rozmiarze. Tak się ona prezentuje. I jako ostatnią kurtkę mamy tu po prostu inne CW Monclera, które miało NFC, czyli granatowe CW. I to by było generalnie na tyle z kurtek. Teraz przejdźmy do koszulek, których było definitywnie za dużo, bo tak.
To ogólnie może się nie wydawać, ale mamy tutaj około 30-40 koszulek, więc lecimy tutaj szybko z recenzją ich. Po pierwsze, coś, czego się osobiście nie mogłem doczekać, koszulka Galerii Department, tutaj tył, tutaj przód. Następnie Chrome Hearts, to jest ogólnie long sleeve, taki przód, taki tył. Kolejna koszulka Maison Margiela, tył, przód. Następnie koszulka Enfants, przód, tył. Następnie koszulka Bape'a, taki tył, taki przód. Kolejna koszulka Evisu, przód, tył. Następnie Amiri, taki przód, taki tył. Następnie Spider, Atlanta, przód. Na tyle nic nie ma. Jest to koszulka Suprema z Janem Pawłem, która tak się prezentuje. Z tego co wiem, mało kto ją produkuje i ogólnie jest ona średnia jakościowo. I ogólnie tak się prezentuje pierwsza część koszulek. Jak możecie zauważyć, jest ich naprawdę sporo. Moim zdaniem ta jest moim faworytem. Ta Evisu jest przepiękna. Spoko jest ten Spider z Atlantą i oczywiście tamta Amiri. Ja ogólnie nie jestem dużym fanem Amiri, ale tamto robi robotę. Teraz lecimy z drugą częścią koszulek, więc co? Let's go. Pierwszy taki oto Vilon, taki przód, taki tył. Następnie koszuleczka Alexander Wang, taki przód, taki tył. Kolejna koszuleczka, tutaj również Alexander Wang z baterią, taki przód, taki tył. Koszulka od Travisa Scotta, taki przód, taki tył. Jakiś basic tee z Taobao. Następnie koszulka Balenciagi z Britney Spears, taki przód, taki tył. Supreme z Comme des Garçons, ale go damy później. Koszulka Rick Owensa, taki przód, taki tył. I w tej części tak się te wszystkie koszulki prezentują, ogólnie masa bangerów. Później, tak jak mówiłem, przejdziemy do tych, które mi najbardziej siedzą. W każdym razie tutaj macie szybki look na to, jak to wygląda. No, są one przepiękne i oczywiście znajdziecie je w spreadsheetie, który jest w opisie. Trzecia część koszulek. Maison Margiela, przód, tył. Randomowy tee z Taobao, przód, tył. Tees od Supreme, pusty przód, taki tył. Acne Studio, przód, tył. Kolejny tees, randomowy z Taobao, taki przód, taki tył. Ciekawostka, tego teesa z Hello Kitty zamówiłem w kilku kolorystykach. Jeszcze zamówiłem takiego Maison Margiela, taki przód, taki tył. I Hello Kitty też wleciało w czarnej kolorystyce. Tak się prezentuje ogólnie wszystko tutaj na ziemi. Jak możecie zauważyć, jest tego naprawdę sporo. Jest spora różnorodność, nie mamy tutaj samych brandów jakichś takich high fashion, bo dużo rzeczy jest na przykład z Taobao i w ogóle, co jest sporym plusem.